Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z SkyFactory cztery. W dzisiejszym odcinku mamy dużo do zrobienia, ponieważ jak widzicie, trochę itemów trzeba skraftować oraz zaczniemy z nowym modem, który, którego nigdy na, tak naprawdę na kanale nie używałem, Deep Mob Learning. To jest bardzo fajny mod, za chwilę wam go pokażę, ale na razie jesteśmy tutaj w Endzie, ponieważ chciałem tutaj elytrę zdobyć, ponieważ to jest achievement. I co tu mamy? Dość fajny mieczyk, trochę złota, żelazo, jakiś, no, słaby miecz, nie, yy, hełm, hard, ha, hard container, bardzo dobry item, w, w poprzednim odcinku go skraftowałem. Kolejny fajny miecz i Cyclic Build Scepter, co to jest? Czy, czy to jest Building Wand? Coś chyba Building Wand, czy coś takiego chyba to jest? Nie wiem. Nigdy nie używałem, z jakiego moda to jest. Cyclic. Yy, chyba go nigdy nie używałem, ale czy to jest Building Mod? Nie wiem. Co to jest? Będę musiał sprawdzić za chwilę, ale wracamy teraz i skraftujemy. Co skraftujemy? Coś z tego skraftujemy, ale na razie nie wiem co. Ale fajnie jest mieć tutaj to elytrę, ponieważ mogę tylko wlecieć tu i źle rzucić perłę. Mam nadzieję, że nie zginę. To by było słabe, ale możemy też zjeść tutaj to, dostać kolejne serce i mnie teraz atakują endermany, co jest bardzo słabe, ale chyba mi się uda je pokonać. Mam nadzieję. Okej, zginę za chwilę, to niedobrze. Jeden pokonany, drugi teraz, mam nadzieję, że rzucimy perłę. Nie rzucił, ale prawie zginąłem. Może zamienię sobie tutaj klatę na emeraldową przez ten czas, co tu będę i zdobędę szybko jeszcze jedno ender perłę, tylko który miecz, ten miecz użyję. Tak naprawdę to ten jest lepszy, ale on nie. Ten jest lepszy, tylko ma fire aspect, co jest bardzo słaby na endermany. Pomiędzy odcinkami R dwa D dwa się zrespił mi tutaj, więc spróbuję go zabić, żeby tylko mi nie spadł, ponieważ to jest mod Matter Override. Wow. No to ja mam szczęście. Na szczęście spadnę i za chwilę tutaj będzie woda. Tylko le-, lećmy do niej pięknie. Gdzie jest R dwa D dwa? Chyba spadł. Okej. W takim razie musimy stworzyć... Po pierwsze... Co chcę stworzyć? Po pierwsze może stworzymy... Po pierwsze może opróżnię swój ekwipunek tak naprawdę, jak teraz patrzę na niego. Po pierwsze na pewno potrzebuję przepalić trochę tutaj złota. Tak naprawdę potrzebuję dziesięć oraz potrzebuję pattern builder chyba zrobić, czy coś takiego. Następnie potrzebuję tutaj zrobić jeszcze jeden tutaj ten pattern i to będzie ten pattern z tego. I może jeszcze głowa creepera się mi przyda, więc pewnie więcej złota będę potrzebował, ale jak już to mamy, wchodzimy tutaj, wkładamy cobble i stworzymy wszystko tutaj z kobla. Ok, jak już mamy wszystko z kobla, to idziemy tutaj do tej przepalarni, włożymy więcej złota. I teraz, po pierwsze zaczniemy z tą pickaxe head, kładziemy go tutaj, yy, nie, do tego kładziemy i wylewamy na to złoto. Wejdę tutaj na górę I za chwilę dostaniemy Pickaxe Head Cast. Ok, mamy już to. Następnie potrzebujemy zrobić resztę tych itemów, więc zacznijmy z może tym. Nie, co potrzebuję najmniej? Najmniej chyba potrzebuję y, Steel Rod, więc wylejmy to, włóżmy więcej złota. Tak naprawdę ja to wszystko zrobię i za chwilę do was wrócę. W ogóle nie mówiłem, jaki plan jest na dzisiaj. Dzisiaj plan jest taki, żeby zrobić wszystko tutaj, oprócz tego pewnie. Może dzisiaj to zrobimy, może nie, ale coś czuję, że nie. To jest łatwe do zrobienia, ale dość długo czasu trwa, że może w następnym odcinku albo na live'ie to się zrobi. Pewnie jeszcze kupimy wszystkie tutaj te seedsy, ponieważ jeżeli wejdziemy tutaj do marketu, to można większość nich kupić, z tego co widzę. Tak, nie wiem ile. Z dziesięć tu jest takich, których jeszcze nie kupiłem może, a tu potrzebujemy jeszcze no dwadzieścia trzy, więc pewnie tego nie zrobimy całego, ale większość tego to będziemy mogli kiedyś zrobić, ale pewnie na live'ie. To będziemy też mogli zrobić i to też kiedyś, ale dzisiaj tego nie zrobimy. Dzisiaj robimy to, tylko muszę jeszcze zrobić szybko ostatni ten cast. Wszystkie itemki chyba zrobię z żelaza, ponieważ no nie chce mi się kombinować z różnymi tam e, sztabkami. Zrobię zwykłe żelazne na razie, potem się moż-, mo-, potem będzie można je zupgrade'ować, o to mi chodzi. Ale szybko chyba zrobię te wszystkie itemki tutaj i wtedy do was wrócę. Dużo wracania jest dzisiaj, tak jak sobie myślę. Będziemy potrzebowali dzisiaj zrobić cleaver, kill off i pewnie zrobimy jeszcze mattock, żeby był achievement. No, chyba to zrobię i do was wrócę. A tak naprawdę mattock jest prosty do zrobienia, więc zrobimy go z, yy, z kamienia. Tylko ponieważ nie potrzebuję fajnego, tylko potrzebuję obojętnie jaki, żeby dostać się na achievement, a jego nie będę tak naprawdę nigdy używał. Okej, zaczniemy najpierw może z tymi upgrade'ami, ponieważ są najłatwiejsze do zrobienia. Pierwszy upgrade, jaki potrzebuję zrobić, Iron Pressure Plate, następnie to zrobimy potem, ponieważ speed upgrade jest łatwiejszy. Jak już to mamy, to mamy achievement gotowy. Kolejne to są z mechanizmu i energy upgrade był i speed upgrade mamy, tak, tylko do tego potrzebujemy jeszcze pulverizera. A pulverizer się robi chyba dość łatwo. Crusher z mechanizmu możemy zrobić, ponieważ on jest dość łatwy do zrobienia, jak już zrobimy Metallurgic Infuser. No, tylko potrzebuję osmium zdobyć, a osmium... Chyba mam tu jakieś drzewo z osmium. To to? Nie. To jest osmium? Tak, to jest osmium. Więc mogę zrobić sobie bardzo, ale to bardzo dużo osmium, jeżeli chcę. Powoli się przepala mi tutaj osmium, ale przez ten czas może skraftujemy tutaj Po pierwsze to, a znaczy ten cleaver, a potem stworzymy kill off. Mamy cleaver. Potrzebujemy jeszcze dodać tu dziesięć e, attack damage, żeby miał ponad dwadzieścia, ponieważ to jest achievement. Jeżeli tu zobaczycie, yy, zadaj dwadzieścia albo więcej damage'a na jakimś stworzeniu. A do tego jest najlepszy cleaver, ponieważ on zawsze ma dość dużo damage'u. Następnie robimy tutaj kill off, mamy żelazny kill off i on ma być niezniszczalny. Więc potrzebujemy dziesięć chyba modifiersów i dodać ten Reinforced Plate, czy jak to się nazywa? Rain... Reinforced Plate, tak, właśnie to musimy dodać, a to się tworzy poprzez obsydian i obojętnie jaki cast dookoła, czyli to jest bardzo łatwe. Pewnie zrobię to pomiędzy odcinkami, ponieważ to jest dużo kopania, zbieranie expa, dodawanie sobie modifiersów kolejnych i tak dalej, i tak dalej. Więc to zrobię pomiędzy odcinkami, pewnie też to zupgrade'uję, żeby, żeby miał te dwadzieścia damage'u, a to się upgrade'uje poprzez dodawanie temu e, kwarcu. Im więcej kwarcu się do, doda cleaverowi, tym więcej ma damage'a. Okej, powoli to się mi tu przepaliło. Chyba tyle na ten moment wysta wy wystarczy. Uch, nie umiem mówić. Więc zróbmy tutaj po pierwsze Metallurgic Infuser. Co on potrzebuje jeszcze? Zobaczmy. Kolejny piecyk. Zrób mi jeszcze jeden piecyk, albo zrób od razu stack, ponieważ te piece mnie wkurzają. Nigdy nie mam pieca wystawionego, jak potrzebuję. Mamy to. Kolejnie potrzebujemy Geothermal Generator kolejny, ponieważ ja zawsze go chowam, nie wiem czemu. I wiaderko, żeby lawę zdobyć. No, czyli postawmy to tymczasowo, powiedzmy tutaj, aby to działało. I potrzebujemy trochę kobla, stworzymy lawę. Co tu jest w tym? Woda? Czemu to jest woda? Zniszcz mi to i postaw ponownie. Jak już mamy lawę, to stwórzmy kilka tutaj tych wiaderek. Tyle wystarczy na razie. Już nawet jedno wiaderko miałem w ekwipunku. Ale to co, włóżmy to tutaj, to tutaj i jeszcze włóżmy trzecie. Trochę tej lawy będzie tutaj. No dość mało tak naprawdę, ale powiedzmy, że wystarczy na razie. Tworzy mi tutaj tę energię, to się ładuje i co potrzebujemy? Enriched Alloy potrzebujemy do wszystkiego oraz do tego potrzebujemy Basic Control Circuit, a to się tworzyło osmium i redstone, ok. Czyli potrzebujemy do wszystkiego redstone'a, czyli zaczniemy z redstone'em, żelaza trochę potrzebujemy oraz osmium trochę. Mniej osmium, więc zaczniemy z osmium jak tak. Ale okej. Tak, raz i dwa, tworzy mi ten yy, circuit. Jak to będziemy już mieli, to zrobimy pulverizera albo crushera. Tak naprawdę będziemy mieć to wszystko, steel blend jeszcze potrzebuję zrobić, to jest bardzo proste.
O, to jest łatwiejsze tak naprawdę, że chyba właśnie ten zrobimy, Steel Blend. Następnie będziemy mogli zrobić te upgrade'y. Do tego jeszcze potrzebuję w Obsidian. Więc ja szybko zdobędę te itemy i chyba wtedy do was wrócę, jak tak, ponieważ nie będę was z tym zamęczał. A tak naprawdę możemy jeszcze to zrobić, a do tego potrzebujemy trochę skóry. Tu mamy krowy, więc trochę ich pozabijamy, żeby dostać skórę. Potrzebujemy ile skóry? Trzy? Trzy? Tak, dokładnie trzy, więc już mamy jeszcze tutaj to. I mamy cztery skóry. Czy mamy enderperłę? O to jest dobre pytanie. Mamy enderperłę, że bez problemu już zrobimy enderpoucha. Czemu nie mogę zrobić enderpoucha? Nie mam wełny. Oraz nie mam blaze powdera. Naprawdę nie mam najłatwiejszych rzeczy do zdobycia i już możemy zrobić ender poucha. Ender pouch jest gotowy. To jest taki ender chest, tylko przenośny. Ok, mam już kilka rzeczy do skraftowania, więc szybko je zróbmy. Potrzebuję tylko jeden złoty pressure plate i mamy już ten upgrade. Następnie robimy speed upgrade. Po speed upgrade energy upgrade i następnie muffling upgrade. Czyli już mamy te upgrade'y i został nam ty-, tylko, została nam tylko jedna rzecz, czyli Dragon Breath. A żeby go stworzyć, potrzebujemy właśnie ten ekstra... Nawet nie będę próbował przeczytać tego. Z powodu, że ten odcinek już jest dość długi, to chyba zrobię szybko właśnie ten itemek tutaj, który się robi w ten sposób, czyli bardzo prosto. Zrobię dużo tych i zrobię szybko ten Overworldian Matter. Chyba dobrze teraz to powiedziałem, nie wiem. Co się tworzy właśnie w ten sposób i, i musimy jeszcze mieć Zombie Data Model. Zombie Data Model się robi poprzez black, Blank Data Model z Rotten Fleshem, a Blank Data Model się robi w ten sposób. Do tego jeszcze potrzebujemy specjalny redstone, który się robi poprzez po-, położenie tutaj zwykłego coala i le-, prawym przyciskiem kliknięcie tutaj, le-, lewym przyciskiem, nie prawym, pomyliłem się. I dostajemy inny taki redstone ciemniejszy, który się nazywa sz-, Soot Covered Redstone. I teraz mogę zrobić jedno takie, które nam daje osiem jakichś takich Soot Covered Plate'ów i możemy stworzyć Soot Covered Machine Casing. Nawet nie wiem, jak to się wymawia, to jest zbyt trudne. Stworzymy jeszcze to szybko, tylko do tego potrzebujemy pochodnie redstone'owe. Stwórzmy ich ze stack i stworzymy teraz sobie... To już mam, możemy stworzyć to. Czyli mogę teraz to stworzyć, tylko potrzebuję jeszcze glass pane'a jednego, które bez problemu stworzę. Mamy już to. Jak już to mamy, to potrzebuję zrobić bardzo, ale to bardzo dużo tych. Zróbmy... No zróbmy trzydzieści, czterdzieści osiem wystarczy na pewno. Czyli połóżmy to tutaj teraz. Jeżeli włożę tutaj właśnie ten zombie data model, to chyba będę mógł już to stworzyć, mam taką nadzieję. Albo tak naprawdę jednak zrobimy Bone Amber i Bone Amber przemienimy w kości i teraz możemy zrobić Skeleton Data Model. Jednak to będzie trochę trudniejsze, ponieważ potrzebujemy skraftować Deep Learner. I teraz, jak już go mamy, włożyć do niego to kartę i musimy zabić sześć szkieletonów, aby zdobyć level basic. Jak już będziemy mieć level basic, to wtedy będziemy mogli użyć tego, tej maszyny. I tutaj już ostatni szkielet, szybko go pokonajmy. Mamy basic tier, czyli to już powinno zadziałać. Zobaczmy. Włóżmy to do tego. Yy, poczekajcie, musimy najpierw włożyć to stąd. Mamy to już. Teraz tutaj mamy basic i teraz jeżeli to włożę tutaj, to będzie mi tworzyło Overworldian Mother. Mater, nie dy. Naucz się. Wszystko tu się powoli mi tworzy, ale przez ten czas chyba już mogę skraftować większość itemów, które potrzebuję. Co do tego potrzebuję, to po pierwsze Fire Charge, ale do Fire Charge'a potrzebuję trochę Gunpowdera, który stworzyłem teraz. Mamy... Nie, nie mamy jeszcze Fire Charge'a, ponieważ potrzebuję więcej węgla, który mamy tutaj. O, i charcoala będę potrzebował do tego także. Fire Charge mamy i teraz, jak już to mamy, potrzebuję także te wiaderka Horusu, które mamy tutaj. Zrobiłem ten me-, o, odłóż mi to. Zrobiłem ten mechaniczny squeezer, ponieważ on jest bardzo prosty do zrobienia. Potrzebowaliśmy tylko tej sadzonki, którą stworzyłem chyba w trzecim odcinku oraz diamentów, jednego diamentu i dw-, kilka bloków redstone'u, nie pamiętam dokładnie ile. Ale to mi się powoli robi. Przez ten czas to możemy stworzyć Hellish Matter. Potrzebujemy cztery takie na razie. I teraz możemy stworzyć nie to, tylko Ghast Teary. Potrzebujemy cztery tak naprawdę, że zróbmy sześć i teraz jak już to mamy, to możemy zrobić właśnie, e, to. E, End kryształy, zapomniałem, jak to się nazywa, tylko do tego potrzebuję lepsze Ender Perły, które są Eye of Ender, o to mi chodziło. Czyli teraz zrobimy więcej tych kryształów. Co jeszcze potrzebuję? Szkła? No to dorobię jeszcze szkła. Okej, już tutaj się ostatnia chyba zrobiła, którą potrzebuję. Zobaczmy, szesnaście chyba powinno wystarczyć. Mamy cztery, tak. I mamy kolejny i zobaczmy. Tak, mamy Dragon's Breath, więc myślę, że tutaj zakończę ten odcinek. Jeżeli wam się to spodobało, zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz i zobaczymy się w kolejnym. Cześć!